Ja mam pytanie. W jakiej formie są rozliczani posłowie na, ze swoich nieobecności na posiedzeniu Sejmu?
Proszę bardzo, zaraz już e, odpowiadam. No, są e, rozliczani finansowo, bo jakiejś innej restrykcji e, nie ma. Nieobecność na posiedzeniu Sejmu, nieusprawiedliwiona, ona powoduje zabór. E, to chyba kwotowo, nie wiem jak to w procentach wygląda, trzysta złotych z diety i zdaje się trzysta z wynagrodzenia, także to jest dolegliwość finansowa dość duża. Ja rozumiem, że teraz pani powie, no dobrze, no trzysta złotych z diety, trzysta złotych z wynagrodzenia, no niby dużo, niby mało, ale jak nie ma punktu odniesienia, ile poseł zarabia, e, a no właśnie, proszę bardzo. Jak nie ma punktu odniesienia, cóż to dla posła znaczy te sześćset złotych, to jakaż to wiedza, żadna to wiedza. Otóż e, poseł e, wbrew różnym opiniom nie jest żadnym e, krezusem. E, ja kiedy przyszedłem pięć kadencji temu do Sejmu, zarabiałem dwa razy więcej. E, byłem dziennikarzem, który dużo pisał, byłem redaktorem naczelnym. No ktoś powie, to znaczy, że do Sejmu przychodzą wariaci, bo godzą się na to, żeby zarabiać dwukrotnie mniej. Ja myślę, że Sejm to jest takie miejsce, gdzie rzeczywiście człowiekowi wydaje się, że przeniesie góry, że spełnić może jakąś misję. Najwięcej posłowie zarabiali w dziewięćdziesiątym siódmym roku, bo w tej kadencji dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć uznaliśmy, żeby nie drażnić opinii publicznej, to nie zrobimy tego dla siebie, dla tej kadencji dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem, tylko dla tych, którzy rozpoczną kadencję następną. I wprowadziliśmy taki współczynnik wynagrodzenia dla posła, który równał się wynagrodzeniu podsekretarza stanu, czyli wiceministra. I wtedy było to dużo, było to bardzo dużo, bo było to siedem przecinek cztery średniej krajowej. Ale w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy rzeczywiście pod rządami A W S-u Polska zaczęła wpadać w jakąś dziurę budżetową, nie najlepiej zaczęło dziać się z tą gospodarką, bezrobocie zaczęło wzrastać. My zamiast mówić, jak wyprowadzić kraj i z tej recesji, i z dziury budżetowej, i z tego rosnącego bezrobocia, zaczęliśmy się bawić w leperyzm, mimo że lepera w Sejmie jeszcze nie było. I rozpoczęliśmy wyścigi, kto będzie lepiej brzmiał dla ludzkiego ucha i kto powie, że więcej e, samoograniczy się w tych wynagrodzeniach. No i zaczęliśmy się ścigać, kto lepszy. Jak S L D Sojusz Lewicy powiedział, że musimy zamrozić wynagrodzenia, no to A W S powiedział, że ale nie na pół roku, tylko na rok. Jak oni powiedzieli, że na rok, to my powiedzieliśmy, że musimy pozbawić się trzynastki. Jak my powiedzieliśmy, że musimy pozbawić się trzynastki, to A W S powiedział, że wynagrodzenia powinny być zamrożone, póki ludzie nie staną się bogaci. No, to jest perspektywa e, raz, że względna, a dwa, myślę, że dość odległa. I dziś z tego siedem przecinek cztery w dziewięćdziesiątym siódmym roku, tyle poseł zarabiał, dziewięć, siedem przecinek cztery średniej krajowej, dziś jest to trzy przecinek dwa średniej e, krajowej. Takie jest wynagrodzenie e, posła brutto. Do tego dochodzi dieta około dwa tysiące trzysta złotych, ona jest w małej części opodatkowana. Czy średnio poseł zarabia netto około dziewięć tysięcy złotych, chyba ten, który nie ma funkcji jeszcze w komisji, może nawet trochę mniej. I tak jak jest u nas w S L D, siedemset osiemset złotych netto przekazuje jako składkę partyjną. To tyle, gdy idzie o wynagrodzenie. No, poseł Pawłowski chce coś dodać, chce powiedzieć na pewno, że ma więcej niż ja. E, niech mówi.
Ja przepraszam, że uzupełnię to, co pan marszałek powiedział, ale chcę powiedzieć, że moje uposażenie w Sejmie dziś jest niższe niż moje uposażenie wiceprezydenta w latach dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa, pomimo ośmiu lat, które minęły. I chcę powiedzieć, że na tak zwane konto z tej kwoty brutto, o której mówił pan marszałek, wpływa w tej chwili sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych. Dokładnie. W związku z tym reszta, ponad cztery tysiące, to są składki i podatek od wynagrodzenia. Prosiłbym o porównanie tego, co pan marszałek mówił, tego, co ode mnie usłyszeliście, bo za chwilę oddam, już nie będę się odzywał dzisiaj, z wynagrodzeniami y, samorządowymi, z wynagrodzeniami biznesowymi, z wynagrodzeniami, które mają miejsce również w innych instytucjach, niekoniecznie budżetowych, ale jeśli nawet porównacie z jednostkami budżetowymi, to się okaże, że to życie posła wcale do najbardziej, powiedziałbym, że najlepiej opłacanych nie należy. I nie chcę przez to powiedzieć, że narzekam, bo staram się zawsze łączyć to, co lubię, z tym, co pragnę robić. I w tym przypadku akurat powodów do narzekań nie mam, ale chciałbym pewien mit, który się w świadomości ludzkiej pojawia od wielu, wielu miesięcy, żeby nie powiedzieć lat, obalić. Można to wszystko sprawdzić na stronach internetowych. Proszę wejść na e, strony sejmowe i przy każdym z posłów będziecie mieli okazję się dowiedzieć, jakie jest zeznanie roczne, jakie są źródła dochodów i wtedy będziecie widzieli, porównując z innymi, jak faktycznie stan rzeczy się ma. Panie marszałku, oddaję.